W dzisiejszym filmie z Pet Simulatora muszę wam opowiedzieć, jak rozwiązać cały Scavenger Hunt. Ludzie rozwiązali już cały Scavenger Hunt i prawdopodobnie cena ticketu już spada, bo za rozwiązanie tego Scavenger Huntu dostaje się ten ticket i o dziwo jeszcze tu jest 26 milionów, co jest dziwne, ale prawdopodobnie o tym teraz wie mało ludzi. Przed chwilą na Discordzie Big Games to rozwiązali i na początku powiem wam te kroki, które były wcześniej, żeby każdy z was mógł sobie to rozwiązać, no bo jakby nie każdy śledził to od początku i nie każdy to pamięta, bo to było półtora miesiąca temu, ale lagi były. No to na początku, dla przypomnienia, tutaj musicie wszystko zrobić. Musicie tu piątkę kliknąć, kliknijcie ją raz tylko, nie klikajcie w nią więcej. Dalej klikacie w trójkę, też tylko raz w nią kliknijcie. Tutaj na 72 strefie to są te jakby rzeczy. Dalej klikacie tutaj w dwójkę, no i tutaj w czwórkę. No i wiadomo, ekran się tam trzęsie. Teraz musicie kliknąć w nos każdego bałwana, który jest na pierwszym wordzie. Jakby ja w to klikam, w opisie wam napiszę strefy, w których są te bałwany i przechodzimy do tych rzeczy, których jeszcze wam nie pokazywałem, bo te kolejne rzeczy też są giga ciekawe i nigdy bym się nie spodziewał, że coś takiego Preston doda. Jakby naprawdę jestem pełen podziwu, że ludzie to rozwiązali, bo to naprawdę jest chore. Dobra, jak niczego nie pominąłem, to tutaj jest ostatni bałwan i jeżeli wam się tak ekran nie zatrzęsie po kliknięciu w ostatniego bałwana, to znaczy, że w jakiegoś nie kliknęliście i musicie jeszcze raz kliknąć i musicie teraz wszystkie kroki zrobić, te, które wam pokażę dalej, czyli tutaj oczywiście do Piramid Obby wchodzicie sobie, tam na dole jest oczywiście sekretne wejście, musicie się do niego oczywiście dostać. Jak już sobie jesteście w tym sekretnym wejściu, to oczywiście wchodzicie, tutaj klikacie sobie, no i teraz wychodzicie oczywiście. Teraz kolejna część, której wam nie pokazałem, to musicie teraz kliknąć tutaj w tą strzałkę, która jest w tym miejscu, tutaj na 33 strefie to jest, tutaj 33, dalej idziecie na 43 strefę, no i tutaj na tej 43 strefie, tutaj jak są te, nie wiem, kości, to idziecie sobie oczywiście tutaj i tutaj w tą strzałkę musicie kliknąć, no i teraz zaczyna się cała zabawa. Teraz musicie przejść na drugi world, bo kolejna część jest właśnie na drugim worldzie. I tutaj na drugim worldzie na początku idziecie na 110 strefę. No i na tej 110 strefie, to chyba tutaj było, może po drugiej stronie, to jest już wam mówię gdzie. Jak jesteście sobie tutaj na tej strefie, to idziecie tutaj w to miejsce i tutaj macie radio. I musicie kliknąć w to radio, no i teraz zobaczycie, co się będzie działo. Teraz zaczyna się zabawa. Nigdy w życiu bym nie wpadł na to, że w taki sposób to będzie działać. Teraz idziecie na 102 strefę. I na 102 strefie tu idziecie sobie za ten portal i tutaj klikacie w tą malutką skałkę. No i tu widzicie, wyskakuje, że no skała jakaś i w takie skały właśnie będziecie musieli klikać. Dalej idziecie na 104 strefę, no i dalej jak jesteście na 104 strefie, to idziecie sobie tutaj i tu klikacie w kolejną skałę, no i znowu wam to wyskakuje. Dalej idziecie sobie na 110 strefę znowu, no i na 110 strefie powiem wam, że nie pamiętam, w którą skałę się klikało, będę klikał we wszystkie po kolei. Na 110 strefie jak jesteście, to tutaj w tą skałę musicie kliknąć, co jest tutaj. Ja w nią kliknąłem i już mi się pokazało, no ale sobie tutaj w to musicie kliknąć. Później przechodzicie sobie na 116 strefę i tutaj na 116 Musicie kliknąć, jak jest ten portal, to miejsce, tutaj jak jest taka skała, tutaj w tą skałę musicie kliknąć obok tego tutaj portalu, który tu widzicie. Dalej idziecie na 118 strefę i na 118 strefie, w sumie to niedaleko, też musicie w jakąś skałę kliknąć, która to była? Na 118 to chyba tutaj była ta, tak mi się wydaje. Na 118 strefie tutaj musicie kliknąć w tą skałę, która jest w tym miejscu tutaj. Ona jest bardziej po tej stronie, tutaj są takie kwiatki, myślę, że to zauważycie, tutaj w to musicie kliknąć. Dalej przechodzimy na strefę 120, chociaż dobra, tutaj jakby jest ta strefa w tym miejscu. No i to jest akurat proste, bo tu jest ta skrzynka, no to łatwo wam będzie to znaleźć. Musicie sobie tutaj w dół zejść i tu widzicie, myszką pokazuję, są takie dwie małe skałki, musicie w to kliknąć. No i teraz możecie się wrócić na 114 strefę i na 114 strefie jest ostatnia skała. No powiem wam, że nigdy bym nie wpadł na to, że będzie trzeba klikać tyle skał, żeby to rozwiązać. No i tutaj na 114 strefie, jak jesteście, to tutaj no są takie znaczki i tak dalej, to tutaj jest taka skała. Tutaj klikacie w tą skałę, no i wam się ekran trzęsie. No i ta skała sobie znikła. I teraz rozwiązanie. I teraz już ostatnia część tego scavenger huntu, musicie sobie pójść na 112 strefę. No i tutaj na 112 strefie jest taka parasolka i tutaj musicie sobie wejść pod tą parasolkę. Tu jest taki napis, zoom zoom. Klikacie sobie w ten napis, no i wam tu właśnie coś takiego wyskakuje. No i teraz sobie po prostu idziecie do minigierki z deską i zobaczycie, co tam będzie w tej właśnie minigierce z deską. Tutaj sobie idziecie, powiem wam, że strasznie długie to jest, ale no ludzie jakoś i tak to rozwiązali. No i tutaj macie po prostu minigierkę, ale zobaczcie tutaj, co jest na dole. Zjeżdżacie sobie tutaj na dół, tylko musicie uważać, żeby zjechać w taki sposób właśnie. No i tu macie portal, wchodzicie sobie w ten portal, tutaj nie wiem, trzeba kliknąć w ten portal czy coś, no i macie ticket za 26 milionów. Jakby prawdopodobnie jak oglądacie ten film, to jest już tańszy. I najlepsze jest to, że to nie jest tak naprawdę koniec Scavenger Huntu. Teraz podobno jest kilka dalszych rozwiązań tego Scavenger Huntu, co jest naprawdę dziwne. Jakby podobno teraz kolejna część jest związana z mapką, gdzie jest statek i tam trzeba jakąś muszlę kliknąć. Tylko gdzie tu jest statek? Chyba gdzieś dalej był na 114, chyba na 114 był statek, dokładnie tak. I gdzieś jest jakaś muszla po której stronie. Nie powiem wam, że nie mam pojęcia, gdzie jest ta muszla, ale jest jakaś właśnie muszla. Możliwe, że ja tej muszli nie widzę, bo z serwera wyszedłem i mi się zresetował ten Scavenger Hunt. Ale dobra, jakby i tak tego ludzie dalej nie rozwiązali, a więc to nam niewiele da, jakby będę cały czas sprawdzać Discorda, może kolejna część jeszcze się pojawi. W tym czasie pójdźmy sprzedać ten ticket, no bo jak wiemy, tych ticketów będzie dużo. Z 2-3 tikety sobie sprzedam, chociaż nie wiem, czy go szczerze mówiąc ktoś kupi, skoro ludzie już wiedzą o tym, że da się zdobyć kolejne te tikety. Jeszcze nie wszyscy wiedzą, no ale sporo ludzi wie, jakby jeszcze na mailboxa sobie wrzuciłem z mojego drugiego konta. No i teraz mam tikety, które są warte 100 milionów. Jakby pójdziemy je wystawić na Trade Plaza i idę dalej szukać kolejnych części tego Scavenger Huntu, co jest dalej, bo możliwe, że nie opłaca się sprzedawać tego ticketu teraz, bo on będzie potrzebny do kolejnej części właśnie. Ale w sumie jak już jesteśmy przy mailboxie, też przy okazji możemy sobie sprawdzić, jakby staram się nie odbierać tych giftów, tu dziękuję oczywiście, tutaj też dziękuję za potkę, tutaj taki pecik też dziękuję za te wszystkie pety, tutaj książka ósemka, Ksawelosek nam wysłał, w ogóle jakie one tanie już są, 700 tysięcy, najlepsza książka, ale powiem wam, że ceny masakrycznie w dół poszły. No i tutaj też takie potki siódemki, też od Ksaweloska, tutaj też taki skill, tutaj takie peciki, tutaj jeszcze huge pet od Ksaweloska.
A więc dziękuję w takim razie. Tutaj książka ósemka od Sepka, więc też dziękuję. Tu jeszcze kolejny huge, a więc oczywiście odbieram. Tutaj budki też od Saweloska, dużo powiem wam tych różnych rzeczy, a więc dziękuję za te wszystkie tutaj gifty. Tutaj potek dużo różnych, tutaj kawałek klucza, jakby no z tymi kluczami też będziemy musieli zrobić później opening. Tutaj jeden kluczyk taki od Pączka, więc też dziękuję, tutaj exclusive od Wojtka, tutaj takie potki, pozdrawiam oczywiście. No i tutaj na końcu taki exclusive. No i tutaj Noob Bert nie miał farta, bo kupił za 9 milionów. Dobra, ale tak jak mówię, musimy iść na Trade Plaza, sprzedać te tikety i idę szukać kolejnej części. Dobra, tutaj powiem wam, wbiłem na taką Trade Plazę, jakby za bardzo nie widzę, powiem wam, ticketów. Spróbujmy wystawić na aukcji jeden za 20 milionów, jakby za tyle nam to zeszło, to to i tak jest giga dużo. Dobra, wystawmy to za 20. Jak ten film oglądacie, to prawdopodobnie zdychę ten ticket jest warty, albo i mniej. Zobaczymy, czy ktoś zalicytuje to za 20, jakby poczekajmy, aż się zwolni tutaj coś z przodu, jakaś budka. No tak powiem wam, że... A nie, dobra, teraz ktoś zalicytował, dobra, ktoś dał 20 milionów. Jakby w sumie nawet w taki sposób możemy sprzedać to. Nie wiem, niech gościu sobie bierze to za 20 milionów, jutro to będzie warte dychę. Dobra, i 20 milionów zarobione. Sprzedajmy mu w takim razie może jeszcze jeden, znowu za 20 w taki sposób. No będzie to szybsze niż wystawienie budki, bo dalej tutaj nic nie ma z przodu wolnego. Jakby dwa sobie zostawię, a dwa sprzedamy. Tu w ogóle jaki huge pet, to jest huge pet z tego nowego huge machine jajka. Tutaj tego drugiego wydaje mi się, że już nie kupi gościu, bo już pewnie coś będzie podejrzewał, że może rozwiązali ten scavenger hunt. Jakby w czasie, gdy ten ticket jest sobie tutaj na licytacji, to może kupmy sobie tutaj jedno exclusive jajko i do tego dwa jeszcze za gemy. No tutaj tego już nikt nie chce licytować, powiem wam. No chyba że znowu pod koniec. No nie, no ostatnie sekundy raczej nikt nie zalicytuje. No i nie, nikt nie zalicytował. Dobra, tu mamy jeszcze jakieś jajka, po ile one są? No powyżej rapu to takich nie chcę. Albo w sumie teraz zmieniłem serwer, tutaj widzę, już ktoś wystawia ten scavenger hunt, no za 24,8. Ja na miejscu tych ludzi bym spróbował to nawet za 20 sprzedawać, bo możliwe, że teraz te mistyczne tikety nie mają ograniczenia, bo wcześniej gigantyczne ograniczenia miały, jakby ludzie rozwiązali to i dosłownie po kilku godzinach już tych ticketów nie było. Tutaj w ogóle też ta czarna dziura, jakby możliwe, że odcinek też takie sobie zrobimy, gdzie będziemy testować wszystkie skille. Tylko to będę potrzebował dużo gemów do tego. Zobaczmy, czy nam ten ticket zejdzie i idziemy kupić jeszcze dwa jakieś jajka. I tutaj też widzę instaplanty. W ogóle to ma 17 tysięcy rap. No to powiem wam, że to już jest nieopłacalne do kupowania. 14 milionów mam w instaplantach. Dobra, i teraz mamy ten nasz mistyczny ticket. Jak to nie zejdzie, to idę kupować te jajka. O, ktoś zalicytował za 20 milionów. Dobra, i mamy 40 milionów szybkie zarobione. Może jeszcze tutaj policytują. O, ktoś podbija. Dobra, dobra, tutaj więcej zarobimy trochę. Tutaj jeszcze się przebija. Jakby no, czyli te osoby nie mają pojęcia o tym, że jakby mogą sobie za friko taki ticket zdobyć. I finalnie chyba zejdzie za 20,7. A nie, jednak nie, jednak podbili tutaj. Dobra, i zszedł za 20,9, jakby jak najbardziej mnie to zadowala. Dobra, teraz kupmy te zakichane jajka. Dobra, jedno kupię sobie na aukcji, powiem wam tutaj trochę wyżej niż rap dałem o 50 tysięcy. Dobra, i tu mamy jedno jajko, drugie może kupimy normalnie. Dobra, tu jest troszeczkę wyżej niż rap, ale już mi się nie chce marnować czasu, żeby kupować to po rapie. Idziemy sobie kliknąć te jajka. I w sumie to możemy to zrobić na drugim wordzie po prostu. Kliknijmy sobie tutaj. Oczywiście trzy jajka, dodajmy każdemu laka, może na drugim wordzie wyleci nam Huge pet, no i wyleci nam huge pecik. Mamy huge peta, tylko no halo, czy on urośnie? Bo tak jakoś dziwnie to było, dobra, rośnie. To będzie raczej huge pet, bo za wolno się jakby to jajko kręciło. No i mamy tutaj tego huge jelly axolotla. Tutaj sobie jeden gość nawet patrzył, jak sobie wydropiliśmy. Jakby wydropiliśmy tego w sobie mniej rzadkiego, czy tego rzadszego? No tego mniej rzadkiego, który jest warty 40 milionów. No i tutaj mamy takiego huge'a. Dobra, ale w tym filmie to będzie na tyle. Sprawdźcie nowy film z mojego drugiego kanału, który wam się wyświetla. Tu już nic nie ma, więc kliknijcie w ten film. Po prostu kliknijcie w ten film i do następnego.